19, okej. Lecimy z tematem w takim razie. O. No dobra, jest wysoko. Ronald Araujo. Ale to widzę dość podobne do tej wersji Future Stars chyba. Araujo słabszej 4, średnia wysoka, 192 cm. Może grać na PO. Tempo no takie, przyspieszenie słabiutkie. To trochę w sumie będzie przeszkadzać, ale da radę z jakimś lekcji czy coś. Dribbling jest ok, zwinność równowaga 70 na obrońcę może być. Opanowanie, reakcje wybitne. Obrona, wszystko powyżej 90, giga mocna. I fizyczność również siła 95. Kozakiem będzie, kozakiem. Jakie składy trzeba? 8-8 i 8-9, no to rzeczywiście sporo. Nie wiem, jak te fodery oczywiście się ustawią, ale tak myślę koło 600, 500 koła około. No to dobra cena za tego Araujo, 500 koła ogólnie. Bardzo fajnie wygląda, także myślę, że warty swojej ceny. Jeżeli ktoś tam karty z La Ligi z Barcelony potrzebuje, to spoko ogólnie. Odstępy z sezonu, haha, tego. Na mainie chyba wezmę paczkę 5 piłkarzy na RTG, może się tym Reiną pobawię, ale też nie jestem jakoś do niego giga przekonany, bo on wysoki jest, a ja nie lubię kloców za bardzo. Ale na RTG może się pobawimy. Co tam jeszcze wyszło? Ten, Joelinton, 3 sztuczek, 4 słabsze, wysoka, wysoka 186. Może SP albo N grać, nie? Tylko tutaj chyba defensywnie inaczej, bo to są główki wysokie, ale no jako taka karta za zadania wygląda bardzo dobrze, bo jest i tempo, strzelanie, podania, wszystko jest, dribbling. W zasadzie wszystko tutaj bardzo fajnie ustawione, jak na kartę za zadania. Pewnie trochę zabawy będzie z tym. No 9 meczów, skład baty z jakieś asysty. No trochę grindu jest, nie? Ale jak za zadanie spoko. Jeszcze jest ten Hanko, SO to jest 8-8 ten wysoki. No to też pod jakieś kurde karty z Eredivisie, do miary ok def. Jest fizyczność, wzrost, dribbling taki nawet jakieś spoko jest, tempo. Nie no, mocniej to wygląda. I to też pewnie jakieś, tak, 7 meczów. O, puchar to z Eredivisie jest. Paczka piłkarza to z Eredivisie. No nieźle. Ile tam? 1, 5, no 10 wygranych i masz tutaj gwarantowanego toca, nie? Jakie są wymagania do tego? Aha, bo to ta jedna liga dalej jest? Aha, czyli to dalej grasz to samo, co grało się tydzień temu, tylko teraz jest to z Eredivisie, czyli tego prawdopodobnie nie będą zmieniać jakoś. Dobra, no to elegancko. Ale tak na minimalny plus raczej mimo wszystko. <laughs> No to za 60 paczek. I co, lecimy po kolei, jakaś złota paczka. Może coś poleci. A, dobra, bo mam jeszcze player picka przecież. Jeden z trzech rzadkich 8-5+. No zobaczmy, czy tego player picka, kurde, tam coś wyleci, nie? Let's go. Ale tu widzę, będzie trochę powolny ten player pick. No, nie ma to ale Benzema 91, kurde, przyjmę jak najbardziej, nie? Myślę, że oddało. O, to mam dużą paczkę rzadkich piłkarzy, 84 gwarancja. Chyba za sezonu, nie wiem, lecimy. O, inform, dobrze. <laughs> Co to jest? SP jakiś. Okej, Svanberg 8-6, dobra, let's go. Ile czy tocy są za tymi? Nie, chyba nie. No w każdym razie jest Svanberg, dwa informy i Loris. Jak na taką paczkę to chyba nie jest tak źle, chociaż wiadomo, mogłoby być lepiej. A jeszcze jedna duża z rzadkich piłkarzy, okej. No, Milej, klasyka gatunku, okej, 8-7, no dobra.
Co to jest? TOTF Premium, zobaczmy, co wyleci z drużyny tygodnia. Okej, co to jest? O, 8-4 Januzaj. 8-3 plus, trochę ich mam, bo tam jakieś te piki robiłem. Może jakiś folder, chociaż prawdopodobnie będzie 7 razy Soler, no ale zobaczmy. Co to jest? Modric, o, Brozović 8-6, proszę bardzo. Okej, Acuña 8-5. Nie, no te paczki jakoś wcale źle jakoś chyba nie dają. To jest Hiszpania. O, Soler. <laughs> Nie, Fabian tym razem. Cross? Nie. Gorecka 8. No Gorecka jakoś tak to rzadko się trafia. Bardziej częściej jakiś Millery, kurde, szczerze mówiąc. No ale dobrze, no. O, inform jakiś. Dobra, możemy rzucić okiem Bartolo, chętnie. W każdym razie i ten 85, także nieźle. No jest. Paczka z iką Prime to ty FUT Birthday. Zobaczmy, co się tu dzieje. No okej, Primik. Uhuhu. Laudrup, no. No to słabiutko, słabo, słabo. <laughs> No nic, niestety. Brak szczęścia, chyba rotacja, kurwa, nie ta. Sadgę, no, sadgę. Składzik sobie pokaż, no. O, Zamajka może... A nie, bo to Laudrup był. No taka solidna, kurwa, Nazario jest. Nazario jest, także propsuję. Fajna ekipka. Dobra, 8-3 plus kolejna. Kurde, no chociaż jedną niebieską by zobaczył, jest walkout. Messi. Nie no, Dybala. Kurde. Dwóch rzadkich złotych 8-1 plus, to teraz jakieś codzienne logowanie. O, inform jakiś lepszy nawet. O, proszę bardzo, Malej 8-4. O, jest, dobra, Tots jest. I to jest ten z Eredivisie jakiś Perman. Kurde, jakby Xaviego Simonsa by trafić, ale no dobra, no mamy pierwszą niebieską, kurde, nie? No nic, Bergman, proszę bardzo, 8-8. Raczej foderek, ale jest spoko, no. Jest to cik, no. No, jeszcze 8-4. No tym bardziej, że jest 8-1 plus, no to człowieku. Co my tu mamy? Tadić? A nie, Tadić ma Totsa przecież, kurwa, Vlahović. <laughs> O, Bundesligę, kurwa, otworzyłem bez... Dobra, z Bundesligi i tak mi nic nie poleci, w to. A może jeszcze zanim będzie Coman, to by było fajny plot twist, dłuższy jakiś. Dobrze, że Bundesliga, bo tam na Bundeslidze to mi tak nie zależy, nie? Okej, jest walkout i znowu Brozović, no ja już go trafiłem niestety. Co my z nim zrobimy? Chyba ikona zaczniemy. Tak nie jak są te tocy, to też nie bardzo mnie ta ikona rajcuje, ale z drugiej strony chyba i tak nie ma gdzie go przepalić, nie? Dobra, zrobimy. Jedną zrobimy tam. A, no i git, no i wszystko jasne, dobra. Ma za to paczka piłkarzy Prime. Acuña znowu, no i nie wiem, czego przepaliłem, ale chyba tak. No, całe szczęście. A, bo to wymienny, dobra, to nie ma problemu. 5,80 plus, okej. O, Pogba. Na LP najlepsza karta. <laughs> 381, to dobra, let's go. A, jeszcze jakiś kurde fajny to by się przydał, no.
Rodri 8-7. Gites. 2 8-3 plus, let's go. O, jest totsik, dobra. Brazylia, Esio. O, proszę bardzo, Danilo. Nie widziałem, kurde, nie. Jakoś go nie widziałem w tej drużynie w ogóle, nie? No wygląda, kurde, całkiem solidnie, nie? Jakby do tych składów Serie A będzie bardzo dobry, bo to teraz będzie jedna liga i tak dalej, dużo tych jakichś tych, także się przyda. Jak on tam? 184 cm, średnia wysoka, 4 słabsze, 3 sztuczek. Tak wygląda solidnie, jako taka karta pod zadania czy coś, to będzie spoko, nie? On coś, kurde, podobny do tego Bremera jest trochę ten Danilo, nie? Nawet ma strzelanie całkiem nieźle, to tak od biedy nawet na jakiegoś CDM-a można go przerzucić. Dobra, 5,84 plus. Okej, jest walkout chociaż, dobra. Już myślałem, że Brozović znowu, ale Modric 8-8, dobrze, jest walkout. Patrząc na to, że te kurde paczki bywały z skamami, to tam w sumie ciężko było. Kurde, dobra paczka, jeszcze jest Skriniar, Foden. 10 rzadkich piłkarzy 8-2 plus. Może jedna siądzie, nie? Czasem tak bywało, let's go. Okej, inform jest, okej. I znowu ten Swanberg. No już ma, ten już ma 8,66. A nie, przepalałem go. No jeszcze jest Loris i reszta, no to raczej taki szrocik. Z trzech piłkarzy 8,4 plus, okej. No też jakieś logowanie chyba. O, docik kolejny, dobra. Ten sam, na pewno. Kurwa mać, <laughs> Verman. Jeszcze jest Diaby i Busquets. No, dobra, no już trzeci w każdym razie, no. Można by jakiś licznik zrobić. Dobra. No, nie, no fajnie wygląda jak dla mnie, dobra. Dobra, 8-8 leci. Let's go. No ciekawe, jak ta ikona to będzie, kurde. Ale to póki co, no to jeszcze, kurde, otwieramy te paczki do końca, jak się tam uda, nie? Dobra, lecimy. 5, 8, 5, 5. Let's go. Okej, jest inform jakiś. O, to jest McLarena trafiliśmy, kurde. Wrum, wrum. <laughs> No nic, coś jeszcze? O, patrząc po tej paczce, to ona była chyba lepiej Reina wziąć. W sensie pod całą wartością foderu to i tak chyba Reina. To by było podobnie, ale pod SBC 8-8 to jest tragedia ogólnie. No ciężki temat, no. Zależy od szczęścia tak naprawdę, nie? Dobra, 2-8-6 plus, zobaczmy. O, dobra jest to cik. Morata, okej. <laughs> Dobra, no ale jest kurde kolejny totsik, proszę bardzo. 4 totsiki już mamy, pyk. No jest Morata, kurde. Latam w koszulce w paski jak Morata. No bo nie było nic ciekawego do roboty przez ten czas, nie? O, Milinković Savić wymienny, także no. Haaland. I. <laughs> No dobra, no. Jeszcze jakiegoś totsika bym trafił, nie? Inform, okej. Dłuższy jakiś 8-3, okej. Nie no, tego to już nie mam gdzie wrzucić, tam nie ma o czym mówić nawet. Dobra, jeszcze Ultimate, let's go. Co my tu mamy? Barella jakieś chociaż? A, Jorginho 8-5, no dobra.
No dobra, jest info, Varana trafiliśmy, proszę bardzo. Jak widzicie, lecimy, paczka z ikoną, proszę bardzo. Essa, rozbudowa ikony Prime Toty urodzinowa. Zostawcie łapkę w górę, subika, followka, wpadajcie na Discorda. Zapraszam również do skorzystania z opcji donatowania. A my już lecimy z tematem w takim razie. Jak widzicie, mamy paczkę z ikoną Prime Toty lub FUT Birthday 90+. Zobaczmy, co z tego leci. Pyk, otwieramy. Okej, jest Prime. Hiszpania, no to szrot. <laughs> Okej, Xaviego mamy dzień 3. No niestety nie jest to najlepszy traf, ale chociaż duży overall, to do następnego SBC będzie trochę taniej, no. <laughs> No nie siadło, niestety. Tym razem się nie udało. Maldini nam wykorzystał limit szczęścia na tym koncie, także tak to wygląda po prostu. Czekaj, który jest pikiem? 1 z 2 8 4, obydwa. Tak oddajesz. O! Danilo znowu. <laughs> No tylko kurde szkoda, że duplikat, no. Cholera jasna, No nic, no chyba mam odzyskania. A, no i tutaj już 8 czwórki, nie? <laughs> Dobra, to chyba zrobimy już tą drugą ikonę. No nic, no jest 8 ósemka, to już jak jest 8 ósemka, to i ta 8 piątka na luzie tam. Dobra, lecimy w takim razie ikonkę drugą. Nazario leci, tak jest, dobra, pyk. Druga ikona dzisiaj, już dwie, kurde, zrobiliśmy. Kurde, z bomby, 90+, to bawimy się dzisiaj, tocy i tak dalej. No i lecimy, paczka z ikoną Prime Total FUT Birthday 90+, druga dzisiaj, wcześniej był Xavi. Let's go! Dzięki Ciso za suba. Okej, jest Prime. SP. <laughs> No, Pirlo. <laughs> Kurde. Raz, że Pirlo no nie jest to dobry traf. Dwa, że mamy już jego wersję Toty Icon, także no. Tyle było z tego. <laughs> No nic, no. Dup teorii, nie? <laughs> Straszne, gówno, straszne, no. Także nie, no dzisiaj to jakoś, kurde, z tych ikon jakoś nie leci, kurde, dobrze. Ale to chociaż mnie nie będziecie męczyć buły. O ikonę, kurde. No cóż, no zobaczmy sobie te tosiki wszystkie. O, ten Pavlidis to on chyba był w przeciekach. 3 na 4, no raczej taki foderowy, wiadomo. Taki fizyczny, ale też, no foder, tam nie ma o czym mówić. O, ten Simons może być ciekawy, jakie ma ten? 4 na 4, no Simons już będzie bardzo fajny. I ma 80 defa, także ofensywny pomocnik, 4-3-2-1 na przykład, to kozacki będzie. No cóż, no tempo jest, 95, strzelanie kozak, dribbling kozak, podania również są, def 80, no tylko ten awareness 70, ale to i tak jest git, no i tutaj fizyczność może nie ma tego. Simons zajebisty, on będzie to, myślę, kosztował sporo. Bergwijn ma jakieś 4 na 4? Ma 4 na 4, no to 178 cm. Jako taki skrzydłowy za dywizję, tańszy, no to w sumie może być, tak, no jest już dribbling jakiś, wykończenie też jest, podania Siła spoko, ten spoko wygląda. Co tam jest? Gertrude, 90 tempa ten. Może na CB grać albo na RB, także no mocny ogólnie obrońca i wielowymiarowy, tak? Ma tempo, 90 prawie defa, chociaż odbite przez główki, fajna siła, zwinność też zajebista. Zajebiście wygląda ta karta ogólnie. Kudus 4 na 3, no 3 weak foota, nie? Raczej będzie takim foderem typowym. Raczej takie serie dywizji to takie ten. Ten ma 5 słabszej, to jest ciekawe ogólnie. No to dużo jest takich pomocników, którzy są dość ofensywni, nie? To też taki foderowy, nie? Ale 5 słabszej. No ten to bardziej jakiś typu CDM chyba. Chociaż nie, bo też nie ma defa za dużo. Tadić ma 5 sztuczek, ale on ma 80 zwinności, nie? To trochę ten. Ale ten Tadić nawet taki na granicy grywalności, nawet grywalny, nie? No lewa noga, spoko. Tu kurde, zobaczmy, co się tu dzieje. Gabriel Jesus. 5 na 4, kozakiem będzie. Czy to na atak, czy to na prawe skrzydło, no jeden z lepszych prawych skrzydłowych z Premier League to będzie na pewno. Cechy nie ma cech strzeleckich, to jedyna wada, ale Jesus fajny, fajny zazwyczaj jest w fifkach, tylko no wcześniej miał 3 słabsze, nie? I dribbling wybitny, i strzelanie jest, i unikalny typ budowy ciała, wysoka, wysoka, kozacki, Jesus będzie kozakiem. Ma jakieś sztuczki? 4 na 4, ale i tak spoko. Dribbling, kurde, 99, nie, ten dribbling taki, kurde, wykoksowany, że to daj spokój. Tempo spoko, strzelanie też kozak. O, ten też ma unikalny typ budowy ciała. No ten 93 się ludziom podobał. On co prawda nie ma jakichś dużych boostów, ale fajnie wygląda. No ten ma outside i ma finesse shota, to chyba tyle potrzebuje w zasadzie, no. Coman. Oby miał 4 na 4, 5 na 4, k***a nie. Miałem nadzieję, że udają 4 słabsze, bo on byłby zajebisty, nie? A jak ma 3 słabsze, no to już tak kurde ten, no byłem nahypowany na tego Comana trochę, ale oczywiście to wszystko musieli popsuć, nie? Rodrigo ma słabszą, no, znaczy sztuczki ma 5 sztuczek. No to tutaj vibe z FIFA 22, gdzie miał tą kartę tą showdown, o człowieku. Siła strzału trochę słabsza, ale ten będzie kozacki, już z tymi sztuczkami to będzie świetne ogólnie, nie? Jest podania, strzelanie jest space, jest dribbling. No Rodrigo kozak, tu widzę bardzo fajna ta drużyna, szkoda, że ten Coman nie ma kurde słabszej nogi. Ojej, Thuram, nie. I to widzę nie jest jakiś giga lepszy w porównaniu do 8-7. Znaczy wiadomo, będzie lepszy i będzie do kupienia. No on jest gigantyczną bestią w tej grze, nie? Ale nie ma jakichś boostów, także jak macie to jakoś wiele się to nie różni, nie? Co tu jest jeszcze? Rice, ten też chyba się nie różni jakoś od Centuriona zbytnio, nie? No niektóre te karty nie mają dobrych boostów, raczej takie kurde mało co, nie? No plus 2, plus trójki, nie? Plus 3 strzelania, reszta plus dwójka. Tutaj jest 60 koła kosztuje, no to będzie taki CDM foderowy, nie? Ake będzie mocny na pewno. Plus 5, plus 6, lewa noga, no on co prawda jest niski, 180 cm, ale poza tym to ten Ake ponoć bardzo całkiem solidny był. Także jako taki niższy obrońca zwinniejszy to będzie bardzo dobry ten Ake i ma już boosty fajne. Kim Min-jae, ten też będzie na pewno bardzo dobry. 190 cm, medium high. Fajne boosty względem tej karty, tak. Plus trójki, balans fajnie podbity. No, ten będzie dobry. Ten na pewno będzie dobry jako taki tańszy obrońca z Serie A, to będzie kozakiem. Siła 96, kozacki. Co tam jest jeszcze? Tavernier. No ma 4 sztuczek, jak się różni względem tego? Plus trójki, plus trójki. No to na pewno będzie świetny boczny obrońca, tylko problemem są linki, bo w zasadzie tylko Anglia, nie? De Gea 90 overall. No on jest wysoki, De Gea jest wysoki, także pod jakieś linki z Manchester United to myślę, że całkiem będzie spoko, nie? No z tym De Geą jest problem, że on ma tą cechę, że ostrożny przy wrzutkach, nie? Raczej chcę, żeby ci bramkarz wychodził do wrzutek, nie? O, ten Silva, kurde mać, ten będzie kozakiem. 4 na 4 ma, no dobra. Lewa noga, wysoka, wysoka, no coś w stylu tej karty rok temu, nie? No dribbling 99, prawie wszystko. <laughs> Także no jako taki, no nawet def fajnie podbity, nie? Chociaż plus dwójki, plus trójki, nie? Ale jako taki atakujący pomocnik albo kam to będzie zajebisty, nie? Tylko wiadomo, no to tempo nie jest takie wysokie. No w każdym razie ten Silva kozacki będzie, tak? Jako taki bardziej ofensywny to dribbling jednak kurde wybitny, nie? Jakieś 4-1-2-1-2 to idealna karta. Robertson, o 3 na 3 ma, jak się różni? Nie no, fajnie mu dribbling podbili, nie? No to będzie solidna opcja na bok obrony, szczególnie z jakimś Toty Van Dijkiem, to będzie fajne. 90 defa, fajne tempo, elegancki, nie? No i tanie jest. O, Bennacer, ciekawy, kurde, Bennacer. 4 na 3. Kurde, no liczyłem, że mu dadzą 4 na 4, nie? Lewa noga. A ten też raczej się nie różni zbytnio względem tej wersji fantazji, nie? No ten jako taki zwinniejszy pomocnik, trochę defensywny, chociaż trochę też ofensywny, to będzie Bennacer bardzo fajny jest, spoko. No ogólnie co do tych drużyn, nie? No Eredivisie, no to jest raczej taka fodorowa. Ta no to jest taka pół na pół, bo niektóre karty mają naprawdę fajne boosty, jak Jesus, jak Rodrigo, a natomiast Coman niestety ma trzy słabsze, a niektóre te karty nie są jakoś podbite, także taka pół na pół w zasadzie. Są niektóre fajne karty, ale niektóre no to raczej ten. Ale tak na minimalny plus raczej mimo wszystko. <laughs>